Yo, siemanko, z tej strony Chris. Dzisiaj zagramy w Brawl Stars. Yy, kolejny odcinek, jak widać, już wbiłem te trzydzieści jeden yy, pucharków. trzydzieści tysięcy. Dziękuję wam, widzowie, bardzo za... Teraz mam chyba dwa, dwieście siedemnaście subskrypcji. Bardzo wam dziękuję, że tyle ten. Jeżeli będziecie, to będę mógł wcześniej otworzyć tą aleję, ale no najlepiej, jeżeli by było pięćset subskrypcji. Wtedy bym ją otworzył. Udostępniajcie filmy, to myślę, że się no uda na dwóch kontach. Dzisiaj gramy na głównym moim koncie. I dzisiaj musimy bić. I w sumie nie mam jakiegoś tego. Jak widać, mam tu legendarny Star Drop. Tego Star Dropa. Mam tu, jak widać, ten otóż tutaj u, legendarny. Teraz, widzowie, będę chciał zbierać do tej następnej jest nowa trzydzieści pięć. Potem jest następny na czterdzieści. Tak w kółko czterdzieści pięć. Aha. No dobra, ale no na razie zagrajmy sobie może na drugim koncie. Bo widzowie, na nim mało gram ostatnio. No bo na tym pierwszym dużo zacząłem też grać. Na, na tym koncie możemy, możemy zagrać Bibi. To co możemy teraz nawet zagrać. Ale postanowiłem, widzowie, że na tym koncie będę mniej grał, bo na nim też otworzymy aleję, ale chcę, żeby zostawić dwie rzeczy na każdym koncie w alei. Nie całą, tylko została mi jedna, wiecie, po jednej rzeczy, więc... Dobra, to już widzę, wygrajmy. Tam gdzieś jest chłop. Tutaj mam tego jeszcze. Pyk. Chłop. Nie no, chłop by pa- Ale nie lubię tego Bibi, że czasami nie trafiam jakby w chłopa. To jest chłop. No i widzieliście. Dobra, idziemy tu.
A no i chciałbym was zaprosić jeszcze na live'a, który się odbędzie jutro o godzinie piętnastej. Z czego będzie możliwe, że będzie z Brawl Stars, ale jeszcze nie jestem pewien. Prawdopodobnie będzie z innej gry, ale wiecie, nie będę taki, że już tutaj mam, bo mogę mieć, mogę nie mieć racji. Otwieramy Star Dropa. Dobra, tutaj mam, te, czyli ile mam Star Dropów do otworzenia w sumie? Raz, dwa, cztery Star Dropy. No, y, to, to jest moje konto. Nie to. O, to jest moje konto, widzowie, to pierwsze. Możecie dodawać do znajomych, jeżeli chcecie, ale chcę, żebyście na pewno dali wy mi suby, bo chcę jak najszybciej tą aleję otworzyć, ale też chcę strasznie dużo pucharków bić. A dzisiaj będziemy grali z Quickiem. I ta mapa, tak tej mapy nie lubię, ona za trzy godziny dopiero znika. Ja tej mapy tak nie lubię. Mógł wszystko zrobić, żeby tej mapy nie było. W sensie nie to, że ona jest niefajna czy coś, ale no, jeżeli ja na, no nie wygrywam zbyt na niej często. No chodźmy po te. No i po tego Dynamike'a chłop idzie za, no to... Ty, Mortis, ty się nie zgubiłeś? A, to nie był Mortis, ja myślałem, że to był Mortis. Nie wiem, co to mu da. A nie, jednak jest też Mortis. Dobra, i wygrywamy. Widzowie, bardzo wam dziękuję. Dziękuję bardzo za subskrypcję, wam dziękuję. Że ja to mu- muszę więcej zacząć nagrywać. Nie powiem wam, strasznie wam dziękuję. Jak nie wy, to normalnie.
Yy, jak, jak jeszcze będę nagrywał, widzowie, Squad Buster i będę nagrywał jeszcze Clash Royale. Jakby co, to możecie pisać nawet, w sensie nie piszcie w komentarzach, że jestem słaby w Clasha, bo nie jestem jakoś dobry, bo ostatnio grałem, grałem, grałem dużo na przykład, miałem tam czterysta pucharków w dwa dni albo w dzień, no nie? I nagle y, zacząłem ciągle przegrywać, więc no. No to to by było chyba, widzowie, jeszcze jedną rundkę sobie i już kończę odcinek, bo mam parę rzeczy jeszcze do ogarnięcia. Chcę też bardziej rozbudować swój kanał. Tylko myślę, wiem, że na pewno chcę zrobić, żeby była lepsza jakość. Aha, no i coś przygotowałem jedną rzecz, która możliwe, że niedługo ją będę miał. Na odcinku będziemy otwierać co jakiś czas stardropy. Karnet możliwe, że kupię nawet. Tylko że, no właśnie, chciałem wam powiedzieć o pewnej rzeczy, ale myślę, że ja wam powiem na odcinku, nie tym, ale na którymś odcinku wam powiem, co przygotowałem dla was. Yy, to nie jest jakoś duże bardzo to, co przygotowałem, ale no, wiecie. No próbuję jak najlepsze odcinki zrobić. Przynajmniej nie wiem, jak mieć tą lepszą jakość. Więc wiecie, widzowie. Ale no, bo ja mam tą s- najsłabszą, ale no widzowie, fajnie, żebyście zostawili tą sub, tą łapkę w górę. No proszę was, zostawcie. A jakiś chłopak ostatnio napisał mi komentarz kupa. Ale gówno. Nie wiem, o co mu chodziło. Dobra, widzowie, dziękuję wam za oglądanie. I też przygotowałem jedną rzecz, którą wam powiem za parę odcinków z Brawl Starsa. Powiem wam, o co chodzi, co przygotowałem dla was. Przygotowałem dla was, no to jedno już wyjawiłem z tym specjalem, ale specjal to kompletnie coś innego. Ja mam jeszcze inną rzecz, która myślę, że może w jakimś stopniu pomóc mi z kanałem. No ale muszę jeszcze ogarnąć lepszą jakość trochę w tym Brawl Starsie. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, zostawcie suba i lajka, bo was ten odcinek kosztuje, a mnie to bardziej motywuje do pracy dalszej. Siema!